Hejka, witam was wszystkich w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przechodzimy z już takim dość wyczekiwanym filmikiem, czyli moją poranną rutynę. Dzisiaj w tym odcinku wam pokażę moją poranną rutynę, co robię, jak się szykuję na lekcję, co w tym czasie robię, wszystko wam dzisiaj pokażę w tym odcinku. Mam nadzieję, że takie odcinki wam się spodobają. Jeszcze mogę nagrać moją rutynę wieczorną, kiedy mamy lekcję <laughs> online. Wiem, że trochę późno nagrywam ten odcinek, ale po prostu cały czas mam takie coś, że nagram dzisiaj ten odcinek. Później zaspałam, później szybko wzięłam się za lekcję, już zapomniałam, że przecież poranną rutynę miałam nagrać. No, ale dzisiaj przychodzę do Was z tym filmikiem, no i już nie przedłużając, zostawcie łapeczki w górę, które tutaj się pojawią. Tutaj macie łapeczki w górę, pamiętajcie, zostawiajcie. I subskrypcję, która się pokaże tutaj, wiecie co zrobić, jak ją klikniecie. No, a jeszcze zapomniałam. Zapraszam na mojego Instagrama. I wszystkie Instagramy mojej siostry pojawią się właśnie w opisie. A ja już nie przedłużam, tylko zapraszam Was do mojej porannej rutyny. No i tak, zawsze rano, jak widzicie tutaj, nie wiem, poprawiam pościel i widzicie, Anton koło mnie śpi. Teraz biorę telefon, bo dzwoni mi budzik, żeby już wstać, bo za 10 minut mam lekcję, ale ja jeszcze zawsze, jak widzicie, jeszcze odkładam telefon, jeszcze trochę pośpię, no bo jak inaczej, jeszcze jest trochę czasu. Tutaj się rozciągam, tutaj zawsze mnie swędzą oczy, jak widzicie, trochę tak. I jak widzicie, Anton koło mnie leży, rozciągam się, ręce, nogi, ziewam. <laughs> Jak widzicie, i teraz sobie jeszcze przed lekcjami sprawdzam w telefonie, Instagrama, TikToka i te wszystkie inne aplikacje. Wyłączam budzik, bo za 5 minut mam kolejny budzik i nie chcę, żeby mi dzwonił. I tutaj sobie jeszcze, tak wiecie, jakieś TikToki sprawdzam, jak już mówiłam, zawsze Librusa sprawdzam, czy jakaś ocena nie wpadła, czy jest jakieś nowe zadanie. No i odkładam telefon i idę, zaczynam już, chyba wstaję. Bo widzicie, już jestem przy komputerze, odpalam komputer, założyłam szybko bluzę, bo później zawsze później idę się umyć. Teraz się włącza mi komputer. No i czekam, aż mi się włączy. Zawsze tak długo się włącza mi. No chyba każdemu patrzę, bo to do mnie koleżanki piszą, napisała do mnie, odczytuję, ale to dopiero później odpisuję, kiedy już mi się komputer włączy. No i teraz wpisuję hasło, jakie mam w laptopie. No i jak widzicie, tutaj się renderuje mój nowy filmik, który już jest na kanale o mojej szafie.
I teraz wchodzę na Teamsy i patrzę, czy już jest lekcja. Jeszcze nie ma, dlatego czekam na nią. Się zaczęła lekcja, ja jeszcze sobie tutaj coś sprawdzam w telefonie, Instagrama, bo jeszcze nie doszła pani. Dopiero się wszyscy łączą, to jeszcze mam chwilę czasu, żeby sobie popatrzeć, co się dzieje na Instagramie, zobaczyć jakieś coś nowe zdjęcia, relacje. Teraz to tylko Instagrama sprawdzam, bo nie wiem, jakoś to TikToka już wcześniej sprawdzałam sobie, to teraz pomyślałam, że sprawdzę Instagrama i cały czas jeszcze pani nie doszła, no to jeszcze mam czas, żeby porobić coś. Zawsze po lekcji, już jak się skończą lekcję, to otwieram szafę i zastanawiam się, co na dzisiaj założyć, w co się ubrać, jakie spodnie. Patrzę teraz, jakie właśnie spodnie założyć, bo zawsze mam taki problem, co założyć, nigdy nie wiem. I zawsze tak stoję, teraz idę po ubrania, bo wczoraj mama mi uprasowała ubrania, no to sobie teraz myślę, co założyć, jak już mam uprasowane. No i biorę sobie, dzisiaj chyba się ubieram tak, jakoś tak, nie wiem, jeszcze tutaj się zastanawiam, co ubrać, ale wy chyba tak zawsze mam, nie wiem, czy wy też macie, że nie wiecie, jak się ubrać. Ja właśnie teraz sobie znalazłam tutaj co założyć i już znalazłam spodnie, które bardzo lubię nosić, bo wygodnie lubię się ubierać. Teraz zamykam szafę, bo nie lubię, kiedy jest otwarta, bo to tak brzydko wtedy wygląda i na lekcjach. No i tak, już mam przygotowane, wzięłam sobie dzisiaj, zakładam białą zwykłą bluzkę z krótkim rękawem. No i jeszcze zakładam sobie zwykłe szare dresy z tym napisem Brooklyn USA, bo dzisiaj też mam WF i muszę się tak ubrać. Ja już właśnie się ubrałam, założyłam sobie właśnie białą zwykłą bluzkę, te dresy, no i taką bluzę, koszulę, tak można teraz na nie mówić. Ja uwielbiam się tak ubierać. Teraz właśnie czeszę zawsze włosy, później już jak się umyję, to czeszę włosy, bo lubię mieć takie uczesane. No ja zawsze czeszę tą Tangle Teezer, tą szczotką, bo są dla mnie najwygodniejsze. Chociaż chciałam niedawno sobie kupić taką dużą, ale pomyślałam, że jeszcze będę miała taką ten Tangle Teezer mi wystarczy. Tutaj sobie poprawiam koszulę, psikam się moimi ulubionymi perfumami z Rituals. To są moje ulubione, uwielbiam je. To są moje <laughs> najbardziej ulubione. Najbardziej je lubię te perfumy. Teraz zakładam bransoletkę właśnie taką różową z Diora. Następnie kremuję zawsze ręce, bo ja mam zawsze takie suche ręce i mnie swędzą i zawsze muszę je kremować, bo wtedy są takie, no, takie ładne, a tak to mam takie suche, bo widziałam, że na filmikach też mi pisaliście, że mam strasznie suche ręce, to więc pomyślałam, że trzeba zacząć je wreszcie kremować. No i dalej myślę, co tutaj jeszcze założyć. Zawsze też lubię zakładać naszyjniki, mój wisiorek taki Właśnie znalazłam tutaj z literką G, czyli moim imieniem. Mam takie dwa, bo mam jeszcze z kłódką, ale dzisiaj pomyślałam, że założę sobie taki właśnie z taką dużą literką G. Następnie jak już wszystko zrobię, to ścielę łóżko, bo ja nie lubię mieć takiego, wiecie, nieposłanego.
To, co było na początku, co jest dziwnego w tym zdjęciu z placu zabaw?
Ja zawsze lubię pościelić łóżko, żeby było tak ładnie, nie było takie rozwalone.
Boisku. Halo?
No i zawsze też koc sobie ścielę, żeby też ładnie to wyglądało, bo tak to jak idę spać, to mi za gorąco jest z kocem, już jak się robi tak ciepło, to tylko na koniec już jak ścielę łóżko, to wtedy zakładam koc i no, chcę, żeby tak ładnie to wszystko wyglądało i staram się to jak najładniej zrobić, ale nie umiem tak dobrze tego zrobić, nie jestem profesjonalistką, ale próbuję <laughs> jakoś tak ładnie to zrobić.
Miał Ktoś słuchał w ogóle tego? Tak, i co jest dziwnego? Co jest dziwnego w tej szkole? Dlaczego ona jest nietypowa? No jest mała? Mała to mało powiedziane. Ilu uczniów ma ta szkoła? Jednego? Tylko jednego ucznia. Jest więcej nauczycieli i obsługi niż uczniów, tak? Tylko jeden uczeń w tej szkole.
Następnie jak już pościelę łóżko, idę po zegarek, który zawsze ładuję na noc, bo mi trzyma zegarek 2 razy dziennie i teraz właśnie został naładowany.
To było powiedziane, że ta szkoła średnia, ale obok tak obok zajęcia mają tak? 2 kilometers northeast of Scotland.
Następnie jak już widzicie, mam lekcję, mam teraz angielski, bo zawsze tak zaczynam, jak już wszystko zrobię, to wtedy szybko już lekcja idzie.
And to get to the nearest large town, you have to travel by boat across the sea for an hour and a half or fly 20 minutes.
I jeszcze tutaj sprawdzam, czy mi się filmik renderuje, bo zawsze mi się tak długo renderuje, nie wiem, czy wam też, jak coś nagrywacie, czy to też nie, czy też wam się tak długo renderuje.
But the strangest thing about the school is that there are more teachers and other staff in the school than students.
Tutaj jak widzicie, zaczęłam sprzątać, jeszcze posprzątać sobie biurko, żeby miałam ładnie wszystko poukładane, bo zawsze mam tak już na koniec lekcji tak właśnie no, rozwalone.
But scary is the smallest secondary school in the world.
Patrzę, czy mam wszystko odrobione.
A few years ago, there were two pupils, two brothers.
Dzisiaj mam biologię, dlatego patrzę, czy mam odrobioną biologię. Mam. No i teraz jeszcze biorę fizykę, bo mam jeszcze do odrobienia.
Peter still has 3 pupils, all different ages, but all from the same family.
Inne książki odstawiam, bo nie mam innych prac domowych, tylko fizyka mi została. Patrzę, co mam zadane z fizyki, biorę sobie długopis.
At the moment, there is just one pupil, but he doesn't feel too lonely.
Ja mam zawsze tak tyle długopisów i nigdy nie wiem, który wziąć.
The primary school is actually in the classroom next door.
Akurat dzisiaj wzięłam taki cienkopis, a przyszła mi tutaj wiadomość od koleżanki. No i teraz biorę długopis i rozwiązuję zadanie z fizyki.
Sadly, there are plans.
Jak już odrobiłam lekcję, to sobie sprzątam biurko.
Louis Island.
Też patrzę sobie, co jest zadane z matmy.
A, tak, it's in the North Sea. Dobrze.
Mam zadany próbny egzamin ósmoklasisty.
I czwarte, the school scariest, the school is scariest school.
Sprzątam sobie tutaj książki, patrzę, co mam dzisiaj, jakie lekcje, które mam schować książki, a które zostawić na dzisiejsze lekcje.
This school, sorry, here, scary school. Has school?
Akurat tutaj kilka zostawiłam.
Yes, has only one pupil. Dobrze, i ja mam taką prośbę do Was.
Tutaj nie, muszę się zabrać w końcu za ten próbny egzamin ósmoklasisty.
Z dzisiejszej lekcji poproszę, żeby tam jakiś pytanko.
Sprzątam sobie właśnie te długopisy.
O, tu jest, dobra.
Tutaj mam jakieś papierki, które muszę wyrzucić, jak będę szła na dół.
Na 93 stronie
Nie poszłam na dół wziąć sobie herbatkę, bo uwielbiam herbatkę pić sobie w czasie lekcji.
jest tak, pierwsze zadanie trzeba wybrać.
I też wzięłam sobie do umycia mojego biurka, bo zawsze to biurko się robi brudne i kurzu ma dużo i muszę właśnie posprzątać. Wzięłam płyn do szyb i teraz akurat muszę go posprzątać, bo nie fajnie mi się siedzi przy takim brudnym biurku.
Już jak umyłam biurko, no to zaczęła mi się kolejna lekcja. Jeszcze cały czas patrzę, czy mam zrenderowany, bo już nie mogę się doczekać, kiedy już będę miała zrenderowany. No i w czasie lekcji jeszcze robię sobie miniaturkę na mój nowy odcinek, który już jest właśnie, jak mówiłam, na kanale. No i tutaj się włącza mi ten program, który się bardzo długo włącza, dlatego muszę poczekać. No i jak już się włączył, to wybieram sobie zdjęcie. Jak już mam kolejną przerwę, no to idę umyć do łazienki zęby. Właśnie tutaj nakładam sobie pastę na szczoteczkę. Zawsze już jak jest taki wolny czas, to wtedy idę myć zęby, bo już zjem śniadanie. No i właśnie po śniadaniu myję wtedy zęby, żeby mieć takie czyste. No i patrzę sobie w telefonie, co się dzieje. Zawsze w tym czasie, bo co robić, jak się myje zęby. Ja zawsze patrzę w telefonie. Akurat sprawdzałam sobie Instagrama, odpisywałam mojej przyjaciółce. I patrzyłam sobie na jeszcze raz Instagrama, na TikToczki sobie patrzyłam, bo najfajniej się tak wtedy... To jest taki, no tak spędzam właśnie ten dzień, tą chwilę, kiedy myję zęby. Tutaj pokazuję Wam, że jest już, że za 3 godziny będzie nowy filmik na moim kanale. No i dalej myję zęby, no i dalej sprawdzam w telefonie.
Dobrze, kochani, to już na tyle mojej porannej rutyny. Może nie robię takiej porannej rutyny, wiecie, jak wszystkie te youtuberki, że się malują. Ja się nie maluję, dlatego to nie mam takiej super rutyny, ale mam nadzieję, że taką zobaczyliście, jaka jest moja rutyna. I już mam nadzieję, że Wam się tak spodoba, że nagram wieczorną rutynę, a ja <laughs> nagram wieczorną rutynę, a ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Pa, pa!